Słuchaj, nie jesteś sam. Nie jesteś z tym sam. Jestem tu dla ciebie. Jestem tutaj i tu teraz między nami możesz powiedzieć. Możesz powiedzieć, co się dzieje. Ja wiem, powiesz, to tak nie działa. A uwierz mi, że działa. Uwierz mi, że działa. Jest wielu ludzi, którzy w to uwierzyło. Jest wielu ludzi, którzy uwierzyli w to, że można dać sobie odpuszczenie. I dzisiaj naprawdę są szczęśliwi. Uwierz mi, nie jesteś sam z tym, co cię dręczy. Jest świat dookoła. Ja wiem, powiesz, nikt cię nie wysłucha. Wysłucha. Są ludzie, którzy słuchają. Są osoby, którym na tobie zależy. Tylko już nie chcesz wpuszczać ich do swojego życia. A to jest błąd. Nie możesz tak robić. Nie możesz zamykać się na cały świat. Jeżeli nie dajesz sobie z czymś rady, to czas najwyższy się otworzyć. Nie bój się tego, że będziesz zraniony. Nie bój się tego, że coś zrobisz źle. Jedyne, co źle robisz, to to, że dusisz to w sobie. Przyjacielu, czas to przerwać. Najwyższy czas coś zmienić. Ja wiem, że jest trudno i boisz się, ale to jest ten czas. To jest ten moment, kiedy masz możliwość zmiany. Więc podejmij wyzwanie. Podejmij rękawice i zdobądź się na odwagę, aby wykonać ten najważniejszy krok w twoim życiu i zacząć żyć na nowo.